Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku odbiorę sobie nagrody konkursowe z demonki, za demonki.
They say she's too wrapped up in herself.
No i dobra, co?
Hashtag haters.
Ruszamy. Będę grał demonkiem i koniec konkursu. Zobaczymy, w którym miejscu skończyłem. Pierwsze miejsce. Ło. I teraz tak, odbieramy anielskie. 20 sztuk. Czy demony, czy demoniczne? W sumie z angielskich dostałem dropów, ale brakuje mi tam do karty. Nie, odbieram anielskie. Także co? Ruszamy. Nic ciekawego, podwajacze. Błyskotki. O, coś może być fajnego. Ikonka gracza z gwiazdką. No dobra, tutaj też coś fajnego. Pewnie jakiś spray. Nie, kredyty. O, będzie Leon, będzie grany Leon dzisiaj. Odblokowałem Leona. Nowego zadymiarza mogę odblokować, dobra. Nie wiem, kogo tu odebrać. Dobra, wezmę Gale'a na razie. Wybierz. No i lecimy dalej. Wszystkie anielskie dropy już mam. Wszystkie karty odblokowałem. Aż 20 ich jest tutaj, więc sporo. No dobra, ciekawe co. Mógł być jakiś zadymiarz jeszcze, nie? Spray. Mówiłem, że spray będzie. Monety. No. Błyskotek. 500 błyskotek. Ło. Jakieś skiny można pokupować już. No, teraz coś fajnego też. <laughs> Dobra, to jest emotka. Kolejny dobry jakiś. Kredyty. 200 kredytów na Gale'a. Się zastanawiam, czy Edgara nie odblokowywać. Możecie mi napisać w komentarzu, jaką postać z tych czterech mam odblokować. Ja sobie wypróbuję jeszcze pewnie. A może o, to też coś fajnego będzie. Kolejny spray. No wszystkie spraye chyba zgarnę z tego eventu. Żadnych zadymiarzy. Nic. Zero. Kompletnie. Nul. Och, dobra, jest nowy konkurs. Teraz jestem z jakimiś koksami pewnie. Dobra, nie będę grał tego, co my tu mamy. Zagram sobie solówkę jakąś. Knockout widzę jest. A może knockout? To taka ma być luźna. Knockout 5 na 5. Dobra, spróbujemy. Pociśnijmy sobie... O, mam baza na misji akurat. Spróbujmy bazem. 5 na 5. Wolałbym 1, 5, 3 na 3. No ale dobra. Nie ma co. Może się uda. O, tu gra.
Only a fool messes with my pool.
Dobra, momencik, momencik. Gale. Gale, jesteś mój. Zginęłeś. Szedł na śmierć. Od razu. Sobie doładować te. Oni tu tak ładnie wchodzą. Aha. Rico, Rico. No co jest? Czemu się zblokowało mnie znowuż? No co jest? O rany, dlaczego mnie zblokowało? Ja nie wiem, o co chodzi. Tu jest na pewno w tych krzakach gdzieś. Uciekł. Dobra, uciekł tam. Strzeli? Nie, nie strzelił. Zobaczcie. Arab jakiś. No, strzelaj. Nie strzeli, patrz. No dobra, ja poczekam aż ten.
Don't mess with the whistle.
No nic, będę sobie tutaj podejdę, może tu sobie podładuję. Nie, nie podładuję sobie. A poczekam na niego, ja mam czas. Ja mam czas. Jestem na środku. To było proste. To nawet nie musiałem. Znaczy to przeciągałem trochę, bo mogłem iść tam szybciej. Nie, ale chciałem sobie też nabić charge'a. No Colt nie miał szans tutaj raczej ze mną. Okej, tu znowu idzie. Ach, nie trafiłem go w ogóle. Co to miało być w ogóle? Tik tutaj. Tik też tutaj widzę. Dobra, mało życia. Ach, rozwaliłem go. No i koniec meczu tutaj. Golden Spike dokonał dzieła. 4 kile. No, całkiem myślę. Przyzwoicie bym powiedział. Nie jakoś super. O, wbiłem 30 klasę i mam star dropika. Uwaga, demonicznego. A w ogóle gram demonem, a nie sprawdziłem jaką umiejętnością, nie? O, już nie ma razy dwa niestety. Na 40 poziomie jestem, dobra, w karnecie. Zagraj jeszcze raz. Pokonaj przeciwników. No dobra, czyli to mogę sobie zagrać bazem w takim razie dalej. Knockout 5 na 5.
Odbierzemy jakiegoś Star Dropa może. Uda się coś wylosować. Mam Leona, w sumie Leonkiem sobie zagrać, ale może w następnym odcinku spróbujemy.
Another life saved.
Dobra, tu poszli, ja tam na razie nie chcę iść, bo... O właśnie, o Brock tutaj strzela i zaraz Dynamek zginie. Tutaj jest, idzie kolega Leon, dobra, idzie, nie, to nie jest Leon, tu jest Edgarek. Nabił się na mnie. No Brokuś, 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 giń. No tu niestety zginąłem już. Mogłem się wycofać, wiedziałem, że mam mało życia. A co ten Leo Messi tu robi? No zobaczcie, no. Chodzi na pokrawędzi. I nie wiem, na co on czeka.
This is so unfair.
No zamiast tam pomóc bić, odciągać chociaż przeciwników czy coś, nie wiem. No nie, no tak to się nie gra, nie? Moim zdaniem. Chodzenie w krzakach w rogu mapy. To jest nudne. I tylko on został? Nie, jeszcze Brock został. A czemu nie mogę zmienić na Brocka? O, jest tutaj. No idź go bij, na co ty czekasz? No Brock sam musi walczyć, zobaczcie, nie? O, ja cię kręcę, zginie, zobaczcie, tym Edgarem. Co to było? Co to było? Brock, dasz radę. No nie, no nie mów, że my to przegramy, no. Naprawdę. Nie czekaj, nie, bo jak pan piłeczka, no i co on stoi? Przecież on widział, że tutaj poszedł. No co on czeka? No co on czeka? Przecież im bliżej końca, tym gorzej dla niego. No i nie trafił. Nie, co ja gram? A no dobra, miał te armaty takie, no dobra. Runda zakończona. Remis. <laughs> Remis, no nie. O matko, w dół, łapka, w dół. Nie mam. No nie stój tu, ciamciaraku, co ty tu robisz? Jak tak można grać, nie? No stanie tam se w końcu.
Stupid suit!
Dobra, jest tutaj Mr. Brock. No nie, załatwił mnie. <gasps> Ale się dałem temu Brockowi załatwić. O rany. No i co, Edgar znowu, że z Brockiem zostali, tak? No dobra, Brock kontra Edgar. Brock kontra Edgar. No nie stój tu, pomóż temu coś. O masz. No to...
Nie doleciał ten pocisk niestety Broka. Ale tu go rozwali. Pięknie Brock. No Brock umie grać. Klub Tacos. Tu strzelił stąd, z tego krzaka. No gdzie ten idzie gościu? Nie, naprawdę. Co on robi ten facet? Co ten gracz? Przepraszam, bo to może nie facet, może być gracz. Zobaczcie, no zobaczcie, co on zrobił. Zaraz skoczyć od razu. No i co on zrobił? Ach, wygrana, ledwo, ledwo, ale wygrana. Ach, Klub Tacos dobry gość. Więc umie grać. Tu jakaś zadyma się z...
I'm gonna have to light you up. Certified lifesaver.
No i rzuciłem się na niego, ale nie wiem, co mnie tam zabiło. Dobra, chyba to wygramy. 3. Jest mu, ale... No nie, no znowuż tego gościa. Nie chcę na niego patrzeć. No czemu on mnie ciągle przerzuca na niego? Ja nie chcę. Ej, o co chodzi? Zobaczcie, nie mogę się przenieść na innego gracza. No i będzie tak stał tutaj. Dobra, słuchajcie. <laughs> No w tym momencie to jest dobry sposób na to, żeby zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę. No tak, puszczę emotki. No dobrze, że chociaż emotki umiem włączyć. Aha. No tak, i zginął od Brock. Pojedynek Brock kontra Brock. No i co, jak będzie remis, to co? Cóż za pojedynek na nokaucie. Dobra, zagram na pewno jeszcze jedną sobie. Nie ma go tam, nie ma go tam. A jest jednak, zobaczcie, stał sobie tutaj, poszedł w tamtą stronę. Uciekł, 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 uciekł. Aj, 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 aj. Nie, wygrał. No. Cibus Tacos dostanie łapkę w górę. Pięknie zagrał gość. Proszę bardzo. Należy mu się. Wygrał cały pojedynek 5 na 5, słuchajcie. Cały pojedynek wygrał. Dobra, ja sobie zagram jeszcze raz. Mu, no dobra. Jest Brock. A czy pan Edgar, żeby nie wcisnął tylko. Brakuje mi jeszcze trochę do damage'u. 4 przeciwników jeszcze pokonać. O, nie, więcej tam było. 12 minuta tego filmiku i słuchajcie. I teraz są przeciwnicy. Teraz są przeciwnicy, tyle wam powiem. Dobra, włączę sobie ten gadżet. Klub Tacos prawie zginął. Nie trafiłem. Z gadżetem.
Muszę sobie tutaj doładować ten. No właśnie. Dobra, tutaj było proste, żeby załatwić gościa. Tu jest Stu. Ej, jak to się... Co jest? Co to było? Jak ja zginąłem? Naprawdę? Czy ja zginąłem od Stu, czy od... Nie wiem, co to było. Trzeba byłoby replay zobaczyć. Strasznie mnie szybko załatwił. Piperka nie jest. Piper jest tu. Piper jest tu. Nie, nie mają zasięgu. Nie, nie, the DJ nie gin. No Brock tak naprawdę może zrobić robotę znowuż. <laughs> No dobra gra Brockiem. Mu, odejdź. Pilnuję Piperkę. No po co odchodzisz od Piper? No z bliska, z bliska. Ach, cóż za emocje. Stu, no dobra, tutaj, no czemu nie pomoże? Zobaczcie, jest rozdzielona Piperka i zamiast pomóc Brockowi uciekła, zobaczcie, uciekła. No ale zginęła. Udało się. No i Stu gra dobrze. I to ten Stu mnie chyba rozwalił, mi się, znaczy ja nie widziałem. Zginie. No Brock zginie niestety, no. Stu, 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 Stu. Tu się nawet nie będę skradał w te krzaki. Dobra, nie ma tego Stu. Wiedział, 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 wiedział. Wiedział. 26 życia mi zostało, słuchajcie. <laughs> Całe 26 życia, naprawdę. Ale został Surge i Piper. A, poczekam, aż sobie odrobię życie. I teraz zginęła momentalnie. Tu jest kolega z tym Surge'em. Mam jeszcze jeden gadżet. Ale mnie walną, słuchajcie. O rany. No Brock tu powinien robić robotę, nie? Nie będę zużywał gadżetu, chcę zostawić na ostatnią rundę jeszcze.
No i załatwił mnie, jak miałem dopałkę. No! Ojej, Surge ich rozwali. Nie wierzę w to. No rozwali ich. La Suprema, graj coś. Rozwali. Tak, zostało La Suprema. Tylko szczęściem to wygraliśmy. Tylko szczęściem. Same farty, bym powiedział. Zwiał. No tak, teraz mnie załatwili. Strzelili się, no. Dobra, po meczu jest, tyle wam powiem. Znowuż nie przerzuca jakiegoś innego gracza. Zagram jeszcze jeden pojedynek i chyba skończę, bo ten knockout, bo... Znaczy ja lubię generalnie grać bazem. Ale bazem trzeba umieć grać. No teraz się dałem wciągnąć, oni wiedzieli, że ja to będę chciał samo zrobić, wiedzieli, no. Mogłem zrobić coś... No, tutaj Piperka ginie? Nie, ale blisko. Znowuż mi przerzuciło do tego. A ja chcę Brocka oglądać. I mnie przerzuca, zobaczcie, ale numer. No jest 2 na 2. Mu w ogóle się nie przemienia w tą kopaczkę. Zagonili wróg. A tak na dobrą sprawę Angelo, mając tą umiejętność pływa na wodzie, mógłby go wykosić tutaj jednego i drugiego, nie? Bo stanąłby sobie... O, Piper rozwaliła mu. To już jest pozamiatane, tyle wam powiem. <gasps> Jak on załatwił go jednym strzałem? What? O, jeszcze się odpalił Angelo. Kto przetrwa? Koniec meczu, przegraliśmy. Smutny koniec meczu to jest, naprawdę. Szkoda. Kolega grał dobrze, no. Cóż, brakuje mi 9 pucharków, żeby wbić bazę. Dobra, ja spróbuję jeszcze zagrać jeden mecz, ale to już nie na tym trybie, a na tym trybie. A może gorącą strefę? Dobra, spróbujemy. Ostatni pojedynek w tym odcinku. O rany, znowuż mam dobrych przeciwników.
I dive, people stay alive.
Aha.
No, załatwiła mnie pierwsza, naprawdę?
No one drowns when I'm around.
Ems, Ems, chodź tutaj. No, ale... Nie mogę się ruszyć. O co chodzi w ogóle? Nie, coś jest z tym moim emulatorem, widzę, popsuło się, bo...
Splashdown!
No ale mnie rozwalili. O rany, o rany, co to było w ogóle? Kamykos, co ty grasz?
Stand back. Trained professional here.
No, jeszcze się nie odpaliłem. Piper robi ze mną co chce. No, ale to byli dobrzy gracze. Dobra, słuchajcie. W tym odcinku to będzie wszystko. Same porażki, niestety, wybaczcie. Cóż, mam nadzieję, że następnym razem pójdzie mi lepiej. Jak dacie łapkę w górę, to na pewno pójdzie lepiej. Ja jeszcze sobie odbiorę Stardropa na koniec. Tu jeszcze mam coś. Co mam tutaj? Codzienny prezent. Razy dwa podwajacze. No, teraz to mogę sobie brać już po tym. No i weźmy Stardropa i w tym odcinku to będzie wszystko. Nic niestety ciekawego. Kiepski dzień, kiepski dzień. Smutno. Dobra, trzymajcie się. Hejka. Pa, pa.